Hej, cześć, siemano, witam was znowu i dla was pierwszy raz. Okej, może zacznę inaczej. Ghost Recon Future Soldier to gra, którą zacząłem nagrywać właśnie teraz. Będzie to pierwszy odcinek, jak... No dobra, to będzie pierwszy odcinek. Zmieniłem przed chwilą opcję i przestało się nagrywać. Mamy elegancko wszystko polski, tutaj wszystko taką miodzio. Nie będę wszystkiego maksował, bo wystarczy, że rozdzielczość zmieniłem. Select New Campaign. Na weteranie zobaczymy, jak nam pójdzie. No i co? No i nie, nowa kampania. Pomyślcie, posrało cię Assassin i to, i tamto, i sramto, i owam to. Stwierdziłem, że jeśli będziecie chcieli, jeśli będziecie zainteresowani online, czy też innymi grami, które już gram i seria wam się podoba, no to lajkujcie. Znaczy łapka w górę w sensie. Każda łapka w górę oczywiście zachęca mnie do kolejnej pracy. Już nie mówię o subskrypcjach, wiecie, wystarczą mi łapki. Samo to, że widzę, o, ile wejść, o, jeszcze łapka w górę, hura. Mogę się pocieszyć, a tutaj jedziemy sobie jeepkiem przez jakieś city. Wyglądałem przez ten, kilka murzynków. Ja nie wiem, z murzynów oczywiście. Aha, teraz sobie zmieniłem, co? Tak, nie, tak, tak, teraz się zmieni? Nie wiem, czy dzieje. Tak. Widzę, tu jest ten jeep z przodu. Tak, mi się zmienia, zmienia się tym z przodu. Teraz tym z tyłu. Tak, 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 zdecydowanie chyba tak jest. No. A, trochę się tu fiksuje. Buf. Ale było boom. Oj, oj, oj. Czyli jesteśmy pod takim snajperem. Ogień. Aha, to my jesteśmy snajperem, tak? A dlatego to było... Oh yeah. Nieźle się zaczyna. Ja myślałem, że to my jedziemy tym jeepkiem, a tu wszystko się zmienia. To my gramy snajperem. Okej. Czy ja dalej mam snajperkę, czy już mi dali drugą spluwę? Eee, już nie mam snajperki. On poszedł tekst, okej. O, wyprzedziłem trochę grę. Sprintuję się shifcikiem. Mamy dom. Hold. Szkoda, że instrukcje są po polsku. Ale się laguje troszeczkę. Okej, nie żyje. No może wy byście coś zrobili, co? O.
O. Co jest? Nie, jak to wyłączyć ręką? Nie, wolę włączony.
Form up on me.
Wszyscy do.
Eyes up. Don't want any surprises. Griffin, you reading this?
Roger, we're capturing. We'll do a comparison to be sure, but it's looking good.
Copy that. What the hell?
Odwróć się i BUM! Hammerem, jak pięknie dostałem. Kopcę się, kopcę się. Puść! O nie. O nie. Spróbuję załatwić spolszczenie. Cóż. Przechodziłem przez martw i zauważyłem to. Cóż, że da się zrobić po polskie, chociaż polskie napisy, a więc cieszmy się, że udostępnili nam taką opcję przy zakupie za granicą również. O! Pokazuję mi broń, jak celuję na przeciwnika, okej. No i tu mamy jakąś North Amerykę teraz. Wiecie co, ja nagram jeszcze jedną misję i się roz... Nie wziąłem sobie żadnego zegareczku. To jest burat, który...
Major,
Tak, wiedziałem.
Gentlemen,
Ja wygląda jak świnia.
we loading up?
when we're done here, our unit's never been hit this hard before. I want you just to take a minute, share a word, say a prayer if that's your way.
We're good to go, sir.
All right then, let's go get these sons of bitches that did this. Details will be on your M R Ts.
No i widzimy, tu nie ma żadnych ko... Oho, okej.
The bomb that killed our men was headed for our southern border.
Okej.
They paid a steep personal price to stop it. But that's the cost we choose to bear for our nation. The cost that Ramirez, Allen, McGann, and Haynes chose to pay on our behalf. Their sacrifice was not in vain. Let's just make sure we don't have to make the same one again. That bomb had to pass through a lot of hands to end up where it did. One of the men in the chain, Gabriel Paez, wants to come in. But Paez is a mid-level drug runner and a new kid on the block in gun running. Sounds like he bit off more than he could chew, and now he wants out. He claims he didn't know the bomb's target. Blah, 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 I don't care. Paez is a loose thread. Time to pull.
A więc my musimy załatwić jakiegoś pajeza, zabezpieczyć go. A więc cóż. Intel Map Challenges. Dobra, chcę wrócić do tego fajnego menu. No, nie chcę tu już więcej być. Intel Map.
Paez's own people are the ones gunning for him.
Dobra, nie będę tego oglądał. Next.
Sensor picks up hostiles intel back to your H U D.
Aha.
Just bad guys are hiding.
Scroll. Tył, no to, to gadamy.
Walls, vehicles, doesn't matter what they're hiding.
To jest tapping. Okej.
If this goes to plan,
I tu mam broń. Okej.
do you know what that means?
To jest L K M, to my nie chcemy.
If it goes down, you'll want versatility and tight fire control.
No, bierzemy to.
I recommend.
Najpiękniejsze, co może być w tej grze. Nie, ja chcę tą broń. Tu, tu inną broń. Nie mogę przejść w bok. Jest, kurde. Mogę tylko to, no nic. A więc użyjemy tego. Ło, jak można się fajnie broń. Bah. Już lubię to broń. Firing Crate. Co to jest? Aha, mogę testować, okej. Okay. A, strzelnica, no coś takiego jak w online. Tylko tam jesteśmy w jakiejś super przestrzeni czy coś, a tu jesteśmy po prostu na strzelnicy. Zamknij się. Aha, no dobra, to mogę... Gana, wolę shotguna. Mogę? Nie mogę, no dobra. Ja mogę ją jakoś ulepszać. Select. Aha, tu mamy. I to jest to, co najbardziej kręci w tej grze. Optyka. Control. Nie.
Power. Tak, to musi być silne, bo to będzie... A, select i select i wtedy back. Nic więcej nie ulepszam. I wtedy weźmy sobie tu i tu. Tu chcę. I znowu ulepszymy to. No to trzeba się tego nauczyć, bo to jest hardkorowo trudne. O tak, każdą część z osobna. O. No tak, jak to zmienić, co? Select. O, okej, tu teraz to. To jest chyba z noktowizorem nawet. Nie. No to ja wolę jednak A P O K. Tak zwany. To jest dobrze. I teraz paint. Pomalujemy. A nie, to jest ta zabaweczka. Kolorek. No to weźmy sobie ten moro. Tym widzę, to farba. Teraz spust. Mhm. Spustów są chyba cztery, a więc ten jest do manualności, ten, ten, a, auto, single shot. Weźmiemy sobie auto, o ten co weźmiemy. Zresztą, no dobra, już tak. Cóż, magazynek może można zwiększyć, bo ja to jestem miłośnikiem dużych krów. Aha, no to może się tak bawić. No dobra. No tu się nic nie pobawimy. Tu mamy to. Może to zmienimy. O tak. I weźmiemy sobie to. Dobra. No i to jest jeszcze to, i to, i to, i to. Kolbę, sztok. Dobra. Wracamy. Mam nadzieję, że mi się zapisało. Zaczynamy misję. I won't start the mission. Albo nie, nie zacznę misji. Skończę tu po tym krótkim wstępie. I następną misję zagram jutro rano, gdyż jest już późno i po prostu jeszcze sprawdzę, czy mi się zapisało. Okej. I dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnej misji. Trzymajcie się.